Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodów w Twoim domu.
Dzień dobry Państwu. Tradycyjnie witam fanów, kibiców i sympatyków piłki nożnej, a zwłaszcza pruszkowskiego Znicza, albowiem w dniu dzisiejszym Państwa i moim gościem jest czterdziestojednoletni szkoleniowiec, nowy trener Znicza Pruszków, Marcin Matysiak, którego serdecznie witam. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam bardzo serdecznie, witam wszystkich sympatyków i miłośników e, klubu.
Panie trenerze, nim przejdziemy do szczegółów, cofnijmy się trochę do przeszłości. Proszę powiedzieć, gdzie, kiedy rozpoczął się pana mariaż z futbolem jako zawodnik, piłkarz, a później trener?
Myślę, że piłkarz to duże słowo, bo nigdy nie udało mi się wejść na ten szczyt, jakim była i jest nadal Ekstraklasa, e, ale po kolei, jako młody chłopak zawsze uwielbiałem sport, a przede wszystkim uwielbiałem grać w piłkę nożną i też tak w wieku dwunastu lat zapisałem się do pierwszego klubu, był to klub w Zduńskiej Woli. I tak zaczęła moja, zaczęła się moja przygoda z piłką nożną. W tamtych czasach ta, te początki wyglądały troszkę inaczej, bo teraz wiemy, że już od czwartego, piątego roku życia rodzice zapisują dzieci do, do szkółek. Teraz w tamtych czasach wyglądało to zupełnie inaczej. I tak w wieku dwunastu lat zaczęła moja się przygoda z piłką nożną jako, jako zawodnika. Oczywiście pokonywałem poszczególne szczeble tego etapu szkolenia jako młody, młody zawodnik i później występowałem również w piłce seniorskiej na poziomie trzeciej ligi, dawnej trzeciej ligi, czyli jakby na, teraz na poziomie drugo, drugoligowym. I, i, i można powiedzieć, to było moje takie naj, największe osiągnięcia. Były to kluby, kluby lokalne, bo to była Pogoń Zduńska Wola, Warta Sieradz, Pogoń Ekolog Zduńska Wola, Ekolog Wojsławice, także to są kluby lokalne, bo ja pochodzę ze Zduńskiej Woli i tak naprawdę tam funkcjonowałem jako, jako zawodnik. Później w wieku dwudziestu siedmiu lat podjąłem decyzję o tym, że przestanę być czynnym zawodnikiem i bardziej skupię się na pracy, pracy trenerskiej. Spowodowane to troszkę było też kontuzjami, bo, bo miałem dwie operacje na staw kolanowy i po prostu doszedłem do wniosku, że i tak nie osiągnę, nie osiągnę tego szczytu, jakim, jak już wspomniałem, jest Ekstraklasa i po prostu skupię się na trenowaniu, a wiedziałem, że chcę to robić. Wiedziałem, że, że chcę być trenerem, wiedziałem, że chcę mm, współpracować z dziećmi, z młodzieżą, ale oczywiście też, że moim celem jak, jako piłkarza i również jako trenera jest praca na najwyższym szczeblu rozgrywkowym. I tak zacząłem swoją przygodę trenerską Mm, z młodymi, z młodymi zawodnikami. Później piąłem się szczebel po, po szczeblu i, i tak naprawdę swoją pierwszą przygodę z piłką seniorską zacząłem w wieku dwudziestu dziewięciu lat. Prowadziłem wtedy Pogoń Ekolog Zduńska Wola. Było, był, był to zespół, który grał na poziomie czwartej, czwartej ligi. Później w trakcie też razem z, z kolegą założyliśmy szkółkę piłki nożnej Diament, gdzie zajmowaliśmy się rozwojem i szkoleniem młodych, młodych zawodników, ale w międzyczasie cały czas chciałem, wiedziałem, że, że chcę się rozwijać i chcę iść, chcę iść do góry. Były również e, takie kluby jak L K S Kobierzycko, gdzie pracowałem na poziomie piątej ligi. Pracowałem również w Warcie Sieradz na poziomie czwartej ligi, zrobiliśmy awans do, do trzeciej ligi i później mm, w międzyczasie pojawiła się oferta z Łódzkiego Klubu Sportowego, aby dołączyć do, do Akademii. Dołączyłem do Akademii Łódzkiego Klubu Sportowego, tam byłem odpowiedzialny za rocznik U piętnaście i U szesnaście i po dwóch latach pracy została mi zaproponowana rola pierwszego trenera w drugim, drugim zespole. I, i to myślę, że to było dla mnie osobiście takie e, najważniejszy moment w tej mojej przygodzie, przygodzie trenerskiej, bo można powiedzieć, że od tego momentu zacząłem iść, iść w górę i za, zacząłem osiągać bardzo dobre wyniki z drużyną. W pierwszym sezonie awans z czwartej ligi do, do trzeciej ligi, później w trzeciej lidze ten pierwszy sezon bardzo udany, bo skończyliśmy na siódmym miejscu z bardzo młodymi zawodnikami, perspektywicznymi, fajna, fajna kadra. Z tamtego zespołu dzisiaj w Zniczu Pruszków mamy Oskara Koprowskiego, także byli to bardzo fajni, młodzi i zdolni, zdolni zawodnicy, z którymi bardzo dobrze mi się współpracowało. I po ro-, w drugim sezonie trzeciej ligi zrobiliśmy dosyć niespodziewanie awans do, do drugiej ligi, gdzie ostatnio sobie odświeżyłem trochę pamięć i pamiętam taki moment, że po ośmiu kolejkach byliśmy na chyba szesnastym miejscu, czyli byliśmy na tym miejscu spadkowym w trzeciej lidze i od dziewiątej kolejki zaczęliśmy marsz w górę tabeli i, i na koniec to my triumfowaliśmy i my byliśmy mistrzami tej trzeciej ligi i, i ten awans do drugiej ligi. E, tak jak mówię, co, co było ogromnym zaskoczeniem, ale pokazało mi, że, że warto trenować, warto ciężko pracować, warto wierzyć, wierzyć w ludzi. E, zacząłem sezon w tym drugim zespole, w drugiej, w drugiej lidze, ale po sześciu kolejkach bodajże dostałem propozycję dołączenia do, pier-, do sztabu pierwszego zespołu. E, wtedy trenerem został Piotr, Piotr Stokowiec. E, współpraca z trenerem Stokowcem przez, przez trzy miesiące, później wiadomo, sytuacja tak się potoczyła, że trener Stokowiec został zwolniony i zaproponowano mi, żebym po prostu przejął pierwszy, pierwszy zespół i w tamtym momencie, to był bodajże pod koniec lutego, zostałem pierwszym trenerem Łódzkiego Klubu Sportowego i pracowałem na poziomie Ekstraklasy już do końca sezonu.
I teraz pociągniemy ten temat dalej. trzynaście meczy, jeżeli tam dobrze czytałem, poprowadził pan, prawda?
Zgadza się, tak.
I, i otrzymał pan propozycję pociągnięcia tego tematu dalej. I teraz posłużę się e, e, cytatem. Przede wszystkim odmówił pan, co było dla nich zaskoczeniem. E, dając do zrozumienia, że w obecnym momencie jego warsztat pracy, czy też samo podejście nie jest jeszcze wystarczające na wysoko sięgające ambicje L K S-u. No, na zimno bardzo dobrze świadczy o trenerze, ale, ale proszę pana, chciałbym powiedzieć, że e, Pruszkowski Znicz, panie trenerze, też ma ogromne ambicje. To jest pierwsza rzecz. A druga, co było powodem, że pomimo, że tam pan odmówił, a tu pan przyszedł, podjął decyzję. To, to jest bardzo ważne.
Okej, to, to może troszkę tak e, od początku, bo <laughs> jak to, jak to wszystko wyglądało.
No bardzo proszę.
Tak, oczywiście taką wstępną, podkreślę wstępną propozycja gdzieś tam e, została mi zaproponowana, e, wstępne, wstępne rozmowy, choć, ale też w tamtym momencie miałem e, problemy, problemy rodzinne, zdrowotne, w których wiedziałem po prostu, że, że nie mogę w stu procentach skupić się na, na Ł K S-ie, na, na pracy w pierwszym zespole, bo wiedziałem, jakie to jest obciążenie i, i fizyczne, i też, też psychiczne, tak?
Hmm. Tak, tak, tak.
A żeby po prostu prowadzić zespół na poziomie pierwszoligowym, trzeba być w stu procentach skoncentrowanym na tym, na tym, co się robi. Ja w tamtym momencie nie mogłem być w stu procentach skoncentrowany i po prostu powiedziałem uczciwie, jak wygląda moja, moja sytuacja, ale też zaznaczyłem, że w momencie, kiedy pewne sprawy mi się wyprostują, pewne sprawy, e, rozwiążą się, problemy, to wtedy oczywiście wrócimy, wrócimy do rozmów. I do takich rozmów już wróciliśmy po, po pół roku, bo, bo w listopadzie, jakby powiedziałem, wróciłem do rozmowy z władzami, że ja jestem gotowy jakby wrócić na ławkę rezerwowych, chociaż zdaję sobie sprawę, że tutaj wiadomo, na, na ten moment są, są trenerzy, którzy, którzy funkcjonują.
Hmm. Hmm.
Ja po prostu zgłaszam, zgłaszam taką, taką gotowość i miałem też propozycję z Korony Kielce na asystenta trenera, trenera Zielińskiego.
Hmm. Hmm.
Sytuacja tak się potoczyła, że po prostu zostałem w Ł K S-ie, zostałem dokoptowany do sztabu pierwszego zespołu, do trenera Jakuba Dziółki i tam pełniłem funkcję, funkcję asystenta. Później przyszedł trener z Paragwaju, i który po prostu nie, nie widział do końca <clears throat> współpracy, współpracy ze mną.
Hmm.
W międzyczasie też byłem odpowiedzialny za projekt e, rozwoju indywidualnego. E, Tu ten projekt miał, miał na celu jakby objęcie opieką najbardziej uzdolnionych chłopców z Akademii Łódzkiego Klubu, Klubu Sportowego i wsparcie ich takie mentalne, ale też boiskowe, E, trening dodatkowy, trening indywidualny, analiza, analiza indywidualna. W międzyczasie też e, pojawiały się pewne, pewne oferty z różnych, z różnych klubów, ale jakby nie byłem, nie byłem e, przekonany i w pewnym momencie pojawił się telefon e, tutaj ze Znicza, ze Znicza Pruszków i, i zaczęliśmy, zaczęliśmy e, rozmawiać. Ja zdaję sobie sprawę, że oczekiwania tutaj klubu, kibiców, zarządu są, są duże. Jeżeli bym nie był na to gotowy, jeżeli bym wiedział, że nie mogę się poświęcić w stu procentach, to na pewno bym tej propozycji też nie, nie przyjął, ale w danej sytuacji, e, tak jak powiedziałem, pewne rzeczy, mm, pewne problemy e, rozwiązały się i dlatego mogłem wrócić na ławkę trenerską i robić to, co kocham, czyli być trenerem.
Z tego, co pan powiedział, cecha, czyli uczciwość taka trenerska w podejmowaniu decyzji ma wysoką cenę i, i rzeczywiście to, to się powinno cenić, czego serdecznie panu życzę, żeby, żeby cenili. No ale wracamy na własne podwórko.
Ja
szesnastego podjął, objął pan obowiązki i teraz proszę pana, kto będzie pana wspierał? Mam na myśli sztab szkoleniowy w dążeniu do celu.
tak, wrócę tylko jeszcze do tej uczciwości, bo e, jak zostałem zapytany na rozmowie, jaka jest, jest moja taka e, cecha, którą, która, która mnie wyróżnia, e, to oczywiście nie wiem, czy mnie wyróżnia, ale uważam, że jest mocna, jeśli chodzi o moją osobę.
No bardzo proszę. Tak.
To jest ciężka, taka systematyczna praca, tego się nie boję, bo pracując przede wszystkim w drugim zespole, gdzie tak naprawdę my byliśmy zespołem e, najważniejszym, jeśli chodzi o akademię, ale wiedzieliśmy też, że mamy też nad sobą pierwszy zespół. Umiejętność połączenia tego wszystkiego, czyli akademii, pierwszego zespołu, funkcjonowania, to naprawdę wymaga dużego, dużego takiego zaangażowania i etosu, etosu pracy, czyli taka systematyczna praca dla mnie jest bardzo ważna, ale też również transparentność.
Mm.
Jestem, myślę, że jestem uczciwy i transparentny. Jeżeli chcę coś przekazać, to mówię to po prostu w cztery, w cztery oczy, czy do zawodników, czy, czy to do sztabu, bo uważam, że najpierw każdy jest człowiekiem, a później dopiero, dopiero zawodnikiem i, i ja po prostu chcę, chcę traktować przede wszystkim wszystkich jako, jako ludzi, a później jako, jako e, zawodników i to jest dla mnie, dla mnie bardzo ważne. Jeśli chodzi o sztab, to również e, zawsze na pierwszym spotkaniu z drużyną podkreślam, że sztab jest dla mnie bardzo ważny, bo to są osoby, którym ufam, które pewnych, w pewnych dziedzinach są mądrzejsze ode mnie i tego nie, nie boję się mówić, bo, bo uważam, że sztuką jest się otaczać osobami mądrzejszymi od siebie, że to jest bardzo, bardzo ważne, bo, bo mogę się wielu rzeczy, rzeczy nauczyć.
Tak.
Jest to dla mnie też nowy sztab, czyli też nowe doświadczenie, bo tak naprawdę nie jest to sztab, z którym współpracowałem w Łódzkim Klubie Sportowym.
E, I tutaj jeśli chodzi o współpracę, to za e, bramkarzy, przygotowanie bramkarzy i za stałe fragmenty gry w defensywie będzie odpowie- odpowiedzialny znany wszystkim tutaj Sebastian Przyrowski. Jeśli chodzi o trenera mm, asystenta, który można powiedzieć będzie moją prawą ręką, jest to Romek Solarek, trener, również wywodzący się ze Zduńskiej Woli. Wcześniej już współpracowaliśmy na różnych etapach. Jest to też trener, który ma swoją przeszłość w pierwszej lidze jako zawodnik. Także duże, duże doświadczenie też, też zawodnicze. Grał w G K S-ie Bełchatów czy R K S-ie Radomsko. I to będzie, tak jak wspomniałem, mój pierwszy, najbliższy asystent. Drugi asystent, który też będzie odpowiedzialny za analizę czy naszego zespołu, czy przeciwnika, czyli taki, można powiedzieć, analityk, ale też mający przełożenie na boisko. To jest Łukasz Woźniak. I ostatnią osobą w sztabie to jest Jarosław Kulczyk, który będzie odpowiedzialny za przygotowanie motoryczne całego zespołu.
I tych, których pan wymienił, znał pan, nim podjął się, że będą współpracować z panem, tak?
No właśnie nie, znałem tylko Romka Solarka.
Właśnie, bo to ważne.
Tak, znałem tylko Romka Solarka, Sebastiana jakby znałem gdzieś bardziej tu w kontekście, że te drogi gdzieś się przecinały na sparingach czy, czy, czy na meczach, wiadomo, gdzieś tam wymiana kilku, kilku zdań, ale tak osobiście nie, nie znałem Sebastiana. Łukasza Woźniaka w ogóle wcześniej nie spotkałem na, na swojej drodze, to samo jest z Jarkiem, ale przeprowadziłem z nimi, z nimi rozmowy. Z każdym z nich przeprowadziłem dwie, dwie rozmowy i, i czułem to, że to jest właśnie ten flow, że w tym samym, jakby cele mamy te same, patrzymy w tym samym kierunku, jeśli mówimy o piłce nożnej. Oczywiście drogi dojścia do tego celu mogą być zupełnie inne. Ja, tak jak mówię, jestem otwarty na, na, na pewne sugestie, na pewne działania, na to, co oni zaproponują, ale kluczowe dla mnie było to, żeby po prostu patrzeć w tym samym kierunku. I druga rzecz, która była dla mnie kluczowa, jakie wartości mają w sobie jako, jako ludzie, jakimi są ludźmi, bo tak jak powiedziałem, dla mnie najważniejsze, jakim jest człowiekiem, jakie wartości prezentuje, jakie wartości są dla niego, dla niego najważniejsze. Dlatego też na pierwszej rozmowie mówiłem, że dla mnie przede wszystkim transparentność, szczerość i też takie schowanie swojego ego, czyli schowanie, że to nie ja jestem najważniejszy, tylko najważniejszy jest zespół, najważniejszy jest klub i robimy wszystko dla, dla dobra zawodników i dla dobra, dobra klubu.
Panie trenerze, kogo nie zobaczymy w barwach Znicza, biorąc pod uwagę miniony sezon, wiemy doskonale i ich dokonania, To ogromna strata dla Znicza. A mówią, że nie ma ludzi niezastąpionych, a zatem y, na dzień dzisiejszy nie chodzi o nazwiska, bo to jeszcze za wcześnie, ale pozycje, prawda, czy funkcje jakieś inne, które by pan widział, żeby ten zespół budować.
Znaczy, wszyscy wiemy, że odeszło trzech zawodników, można powiedzieć kluczowych, bo to jest Stanclik, Nowak i Kędzia, którzy e, naprawdę byli ważnymi postaciami, mieli ogromny wpływ na, na to, jak prezentował się, się zespół.
Tak.
Wiadomo, trudno tak od razu zastąpić tych zawodników. Jest to bardzo, bardzo trudne, ale tak jak pan redaktor powiedział, tak, no nie ma ludzi niezastąpionych, cały czas jest, to jest też taki dobry, dobry moment, chociaż ten okres letni jest bardzo, bardzo krótki, ale, ale musimy sobie jakoś z tym, z tym poradzić, po prostu poszukać na pewno zmienników na tą, na tą pozycję i to dla nas jest, jest kluczowe, żeby znaleźć napastnika środkowego, obrońcę i środkowego pomocnika. Cały czas testujemy zawodników, też sprawdzamy, zawodnicy, zawodnicy przyjeżdżają. E, tak jak powiedziałem, cały czas na ten moment wykonujemy dużą pracę jako, jako sztab, bo oprócz takiej pracy boiskowej, to co się dzieje na boisku, dla nas oczywiście dochodzą te sprawy, sprawy organizacyjne, kompletowanie składu na pierwszy, na pierwszy mecz, tak żebyśmy tym już takim optymalnym, optymalną kadrą pojechali też na, na obóz, dlatego to jest bardzo, bardzo ważne, ale no mówię, zrobimy, zrobimy wszystko, żeby po prostu mm, to odejście jak najbardziej zniwelować, żeby to nie było, nie było widoczne. Pewnie będziemy potrzebować trochę, trochę czasu, a może nie, może to od razu kliknie, zaskoczy i będzie szło, e, szło do przodu. Ja jestem optymistą i, i wierzę w ludzi i jak jeden odchodzi, to jest szansa dla, dla drugiego, a widzę tutaj, że jest naprawdę kilku fajnych chłopaków, zdolna młodzież, także wierzę w tych zawodników.
Panie trenerze, dotychczasowy największy sukces, wie pan, ósme miejsce w minionym sezonie, kolejny sezon na zapleczu elity polskiego futbolu, ale świadomie podkreśliłem dotychczasowy, bo ten najważniejszy to będziemy na zakończeniu tego sezonu fetować, czego w imieniu kibiców własnym serdecznie życzę panu, pana podopiecznym, czyli całemu zespołowi, bo zasłużyliśmy, przede wszystkim pan swoim podejściem do tego, czego się pan podjął. I jeżeli to się przełoży na zawodników, a mam nadzieję, że sztab zrobi wszystko, żeby się przełożyło, to jestem pewien, że będzie to miejsce nieco wyżej niż dotychczasowe. Mówię jeszcze raz. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia po pierwszym meczu na konferencji prasowej.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich kibiców i sympatyków Znicza Pruszków. Dziękuję.
Dzięki.